Hala rzeczywiście ma już swoje lata, ale to jest wielofunkcyjna hala sportowa. Od 1988 roku służy Centralnemu Ośrodkowi Sportu. Udało się w bieżącym roku wykonać kapitalny remont tej hali. Wymieniliśmy podłogę sportową na podłogę systemową Junkersa. Udało się też zamontować system tablic wyników z powtarzaczami. Ten system ma atest FIBA, pozwala rozgrywać na nich oficjalne rozgrywki. Oprócz tego dokonaliśmy remontu także osprzętu na hali, siatek, łapaczy piłek. Udało się też halę odświeżyć. Wydaje mi się, że w tej chwili spełnia wszystkie wymogi, żeby organizować tutaj nawet zawody i Mistrzostwa Europy, i Mistrzostwa Świata w kategoriach młodzieżowych. A dzisiaj sportowa inauguracja. Koszykarze AMW Arki Gdynia mają wspólny trening z koszykarzami naszego SMS-u. SMS PZKosz, który tutaj na co dzień trenuje. Chłopcy ze szkoły licealnej tutaj uczą się koszykówki. No i dzisiaj mają szansę zobaczyć, w jakim kierunku podążają na parkiety naszej ekstraklasy. Inwestycja mogła się tutaj wydarzyć w Centralnym Ośrodku Sportu dzięki dofinansowaniu z Ministerstwa Sportu, z Funduszu Rozwoju Kultury Fizycznej. Łączny koszt tej inwestycji, jeżeli chodzi o podłogę sportową z wyposażeniem, to 2 880 000. Jeżeli chodzi o tablicę wyników, 880 tysięcy. Inwestycja została dofinansowana w 80% przez Ministerstwo Sportu.